Chodź, pokażę Ci, jak uzupełniać i kontrolować płyn LHM w samochodzie z hydropneumatycznym zawieszeniem, tak jak w tym Citroenie XM. Po pierwsze, musimy ustawić wysokość zawieszenia na najwyższy stan i zadbać, żeby auto było na w miarę poziomym podłożu. Kiedy już zawieszenie się ustabilizuje, możemy zaobserwować, jaki jest poziom na wskaźniku, który się znajduje na zbiorniku. Tutaj widzimy, że poziom jest za niski. Tutaj ten grzybek w środku musi znajdować się pomiędzy dwiema kreskami. Także już wiemy, że musimy dolać płynu. Grzybek zaczyna się podnosić i wystarczy. Także ważne jest, żeby nie sprawdzać tego poziomu na normalnym ustawieniu zawieszenia, ponieważ wtedy grzybek zawsze jest w górnej pozycji.